Chciałem dać na papier. Pójdę, kurwa, w koronę.
Myślę, że nadszedł czas, aby to głośno powiedzieć po kilku tygodniach bez odpowiedzi. Andrzeju Gołota, jesteś zwykłym tchórzem. Nie masz za grosz szacunku do tysięcy ludzi, którzy przez lata w ciebie nie wierzyli, kibicowali, zarywali noce, nastawiali budzik nad ranem czasu polskiego, żeby po raz kolejny zobaczyć kolejne spektakularne, niewytłumaczalne rozstrzygnięcie. Ale wciąż Polacy ci to wybaczali, wierząc, że następnym razem to zrobisz. Ty jednak zrobiłeś znowu to samo, tylko w inny dziwny sposób. Kto za tym stał? Tego nigdy się nie dowiemy, bo milczysz jak grób. Tak samo milczysz, gdy oczekujemy jasnej i prostej odpowiedzi na bardzo proste pytanie. Kim jest człowiek w okularach, z którym byłeś na nartach w Crestone, Colorado w 2022 roku?
Z innego świata przylatuje. To jest prawda, wiesz, żyje w swoim świecie.
Jesteś lojalny wobec jednostki, a nie milionów. Z tym, że ta jednostka nie kochała cię bezinteresownie tak jak miliony, które zawodziłeś i wciąż zawodzisz. Nigdy nie miałeś charakteru wojownika i zwycięzcy, zawsze jednak kalkulowałeś. Kiedyś, na końcu życiowej drogi rachunek sumienia będzie bezlitosny. Jesteś mistrzem zawodzenia.
Jest pan gotów stać na straży porządku prawnego odnowionej demokratycznej Rzeczypospolitej Polskiej?
Bezapelacyjnie, do samego końca, jej albo mojego.
Kto to jest?